Witam Was serdecznie na dzisiejszej medytacji. Cieszę się, że możemy wspólnie spędzić ten czas, aby skupić się na jednym z najważniejszych aspektów naszego życia, czyli wdzięczności. Wdzięczność ma moc zmieniania naszego spojrzenia na świat, wprowadzania nas w stan spokoju i radości. Więc zachęcam Was teraz do znalezienia wygodnej pozycji siedzącej, może być to krzesło, poduszka do medytacji, mata. Ważne, aby Wasze plecy były proste, a ciało zrelaksowane. Zamknijcie oczy i zacznijcie skupiać się na swoim oddechu. Oddychajcie głęboko i spokojnie, pozwalając sobie na pełne zanurzenie w danej chwili. Skieruj proszę teraz swoją uwagę na oddech. Poczuj, jak powietrze wchodzi przez nos, wypełnia płuca, a następnie powoli opuszcza Twoje ciało. Oddychaj spokojnie i głęboko. Z każdym wydechem pozwalaj sobie na rozluźnienie, wypuszczenie napięcia i stresu. Zauważ, jak ciało reaguje na każdy oddech, jak oddech wprowadza w ciebie stan wewnętrznego spokoju. Jesteśmy tu i teraz. Pozwól sobie na pełne zanurzenie w tej chwili. Tylko ty i twój oddech. Tutaj i teraz. Cała reszta może poczekać. Głęboki wdech i długi wydech. Teraz delikatnie skieruj swoją uwagę na uczucie wdzięczności. Pomyśl o czymś lub o kimś, za co jesteś w życiu wdzięczny. To może być osoba, wydarzenie, miejsce, a nawet coś drobnego, co sprawiło, że poczułeś się po prostu dobrze.
Nie musisz się spieszyć. Pozwól, aby obraz lub uczucie pojawiło się naturalnie. Zauważ przy tym, jakie emocje towarzyszą tej wdzięczności. Głęboki wdech i długi wydech. Jeszcze raz wdech i długi wydech. Pozwól, aby to uczucie wdzięczności rozprzestrzeniało się po całym Twoim ciele. Poczuj, jak ciepło wdzięczności wypełnia Cię od środka, rozświetlając każde Twoje doświadczenie. Jeśli umysł zacznie wędrować delikatnie, sprowadźcie go z powrotem do tego uczucia. To jest Twój czas, aby w pełni doświadczyć tego uczucia. Oddychaj powoli i głęboko. Głęboki wdech i długi wydech. Głęboki wdech i coraz dłuższy wydech. Teraz weź ze mną wdech i długi wydech. Zatrzymaj na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeszcze raz wdech i długi wydech.
Zatrzymaj na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Głęboki wdech i długi wydech. Powtórz to jeszcze raz w swoim tempie. Niech Twój oddech wypełni całe Twoje ciało od środka i da poczucie rozluźnienia najbardziej spiętej części Twojego ciała. Teraz podam Ci kilka afirmacji, które będziesz mógł powtórzyć sobie cichutko. Teraz, kiedy czujesz już wdzięczność w swoim sercu, powtórz kilka afirmacji, które pomogą Ci jeszcze bardziej i bardziej pogłębić to uczucie. Każda afirmacja powtarzana w myślach lub na głos pozwala jej na pełne wybrzmienie w Twoim wnętrzu. Zacznijmy od: jestem wdzięczny za to wszystko, co mam w życiu. Wdzięczność otwiera moje serce na więcej miłości i radości. Każde doświadczenie przynosi mi coś wartościowego, za co jestem wdzięczny. Wdzięczność przynosi mi wewnętrzny spokój i harmonię.
Jestem wdzięczny za to, kim jestem i kim się staję. Powtórz sobie teraz tą afirmację, która najbardziej utkwiła Ci w sercu i pozostań z nią chwilę w swoich myślach i pogłęb oddech. Pozwól sobie na chwilę ciszy, aby w pełni zanurzyć się w uczuciu wdzięczności, które przyniosły Ci te afirmacje, poczuciu, jak to uczucie wypełnia Cię. Powoli zacznij wracać do tej chwili, do swojego ciała, oddechu. Zauważ, jak się teraz czujesz, jak wdzięczność wpłynęła na Twój stan umysłu i serca.
A kiedy będziesz gotowy, delikatnie poruszaj palcami u rąk, stóp. Pozwól sobie na, na powrót do pełnej świadomości otaczającego Cię świata. Gdy otworzysz oczy, zabierz ze sobą to uczucie wdzięczności. Niech ono towarzyszy Ci przez resztę dnia, pomagając dostrzegać piękno w każdym momencie Twojego życia. I dziękuję Ci za wspólną medytację i pamiętaj, że wdzięczność jest czymś, co możemy pielęgnować każdego dnia, choćby przez nawet kilka minut. Jeśli masz ochotę, zapraszam Cię teraz do podzielenia się swoimi wrażeniami. Jak czujesz się po tej medytacji? Co pojawiło się w Twoich myślach lub uczuciach? Chętnie poczytam w komentarzu, więc serdecznie zapraszam Cię do krótkiego wyrażenia swojego zdania. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A jeszcze jedna rzecz. Wdzięczność to praktyka, którą możemy rozwijać naprawdę, naprawdę każdego dnia. Regularne jej pielęgnowanie może przynieść nam więcej spokoju i radości w codziennej gonitwie życia. A teraz to jest naprawdę cenna rzecz. Więc namaste.